Boczkiem, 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 przepraszamy.
Boczkiem, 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 boczkiem.
Przepraszamy.
Ścieśnij, ścieśnij.
Ściany, do ściany.
Sorry, chłopie, bokiem, bokiem.
Przepraszamy,
Do
No, co?
przepraszamy.
ściany, do ściany, do ściany.
Ludzie, o co wam chodzi? Człowieku, weź mnie nie szarp. Nikt cię nie szarpie, kolego.
Granat!
Granat!
Ożeż ty, kurwa! Do dziury go! Do dziury! Do dziury, kurwa!
Ałała, ałała.
Nikt nie przeżył!
Czysto!
Do dziury!
Ałała. Ałała. Dostał? Nie dostał, nie udawa, ja dostałem.
Dawaj go!
Ałała. Cyk?
Szybciej, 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 szybciej!
Ałała, moja noga.
Radek, osłaniaj tył! Dobra, jest.
Chuj, tutaj go kurwa. Tak jest.
Idziemy!
Jest ją. Karol! Karol w końcu. O, że. Dawaj, wszyscy oddychani.
Oh.